Nie będę podejmował decyzji w zgodzie z podziałami politycznymi, będę podejmował decyzje wbrew podziałom politycznym, a w zgodzie z interesem państwa polskiego. Tak w swoim pierwszym przemówieniu, zaraz po zaprzysiężeniu, powiedział prezydent Karol Nawrocki. Jakie będą te decyzje, no to zobaczymy. A jaka będzie współpraca z rządem? Między innymi o to zapytam mojego gościa. Dzień dobry Państwu, witam serdecznie. Szymon Glonek, gość Infor.pl, a ze mną w studio Jacek Karnowski, wiceminister funduszy i polityki regionalnej. Dzień dobry.
Dzień dobry, witam serdecznie.
Panie ministrze, no właśnie, jesteśmy kilka godzin po zaprzysiężeniu, po pierwszym wystąpieniu już nie prezydenta elekta, już prezydenta. A pięcioletnia kadencja się rozpoczyna. Jak pan widzi po tym przemówieniu możliwość współpracy?
Oczywiście my jako rząd uważamy, że taka współpraca powinna być, bo trzeba jednak uszanować każdy organ tego państwa. Natomiast nie może być tak, że pan prezydent już w swoim wystąpieniu zapowiada, że będzie tworzył quasi rady, które będą zastępowały pewne decyzje rządu. Oczywiście no taki przykład chociażby CPK mówi, że wrócimy do dawnego CPK. Ja akurat siedziałem koło pana ministra Macieja Laska, który mówi, no w sumie mogli realizować, tylko nic by nie zrobili. Wiemy, że to były raczej papierowe projekty typu przekop przez Mierzeję Wiślane, które potem nie bardzo by dobrze służyły w Polsce. Nie miały też dobrego uzasadnienia ekonomicznego. W tej chwili widzimy, że remontujemy bardzo dużo linii kolejowych, przyspieszamy te pociągi. Pociągi w ogóle no, mają pewien renesans. Ja mogę powiedzieć już chociażby na północy Polski kolejny tor do portu w Gdańsku, remont trasy 201, to jest taka stara linia kolejowa do portu w Gdynia przez Bydgoszcz, która omijała Wolne Miasto Gdańsk kiedyś przed wojną. W tej chwili ta renowacja jest na takim, no można powiedzieć, na końcówce, tak? Jest remont też linii do Słupska, no jest z samego północy, ale mamy także, zaczyna się remont linii nadodrzańskiej do portu w Szczecinie. I to są chyba takie linie, które są nam najbardziej potrzebne, bo linie do portów w Polsce, które bardzo dobrze funkcjonują. I to jest taki jeden z przykładów, kiedy pan prezydent uważa, że on może zastąpić rząd. Ale drugi taki przykład to bardzo złe słowa o sędziach. Mnie to bardzo zabolało, kiedy mówi się, że pan prezydent będzie szanował tylko tych sędziów, którzy są dobrymi sędziami. Co to znaczy dobrymi sędziami? To znaczy takimi, którzy szanowali reformy Zbigniewa Ziobry, który rozwalił niezależność sądownictwa.
No, w swoim przemówieniu pan prezydent bardzo dużo poświęcił. Chyba to był jedyny minister, który został wymieniony z funkcji, że tutaj będzie bardzo mocno pan prezydent patrzył na to, co pan minister Żurek, nowy minister sprawiedliwości robi.
I że to są prerogatywy prezydenta i on będzie bronił konstytucji.
Tak, wtedy widziałem, że pan poseł Matecki wstał z wrażenia i zaczął filmować ten fragment, bo widać bardzo się obawia swojej odpowiedzialności przed prokuraturą, przed sędziami. I wobec tego, no a potem na końcu może być tak jak z Andrzejem Dudą, że panem prezydentem Andrzejem Dudą, który ułaskawi na przykład pana Bąkiewicza, tak, czy ułaskawił pana Kamińskiego, czy pana Wąsika, którzy potem popełniali następne przestępstwa. Czytaj Pegasus. No więc takie powiedzenie, trochę miałem wrażenie, że pan prezydent powiedział, teraz ja jestem tutaj Bogiem. Tak, teraz ja jestem Bogiem, ode mnie wszystko będzie zależało, a to jednak jest ściśle opisane w Konstytucji, co od kogo zależy, że mamy jednak ten trójpodział władzy, że jest władza sądownicza, władza ustawodawcza i władza wykonawcza. A w tym wszystkim jest pan prezydent, który ma określane zadania, a nie, no i jeszcze na koniec mówi, no ja zmienię tą konstytucję, bo ona nie pasuje. Chciałem zauważyć, że ta konstytucja jednak odegrała wielką rolę w Polsce.
No właśnie, bo to był taki bardzo zaskakujący dla mnie element, bo z jednej strony pan prezydent powiedział, że bardzo <clears throat> szanuje twórców tej konstytucji. Był pan prezydent Kwaśniewski w Sejmie, który był jednym z twórców i pracował bardzo mocno w tej Komisji Konstytucyjnej w latach 90. A z drugiej strony pan prezydent mówi, ale ta konstytucja już się zestarzała. Amerykańska ma kilkaset lat, niemiecka też już całkiem sporo, no, francuska kilkadziesiąt.
A to niemiecka jest niedobra, to nie mamy o czym mówić, prawda?
No ale prawnie tak, że
Tak, oczywiście.
francuska też już kilkadziesiąt lat. No i nasza najmłodsza z takich dużych krajów europejskich, powiedzmy. No i nagle okazuje się, że ona jest do wyrzucenia i mamy w 2030 mieć nową.
Chwilę potem rozmawiałem z panem prezydentem Aleksandrem Kwaśniewskim, który no nie był, myślę, tak ogólnie zachwycony tym przemówieniem. I pamiętam też pewne emocje, które tworzyły tej konstytucji, którą prowadził wtedy w Sejmie pan prezydent Aleksander Kwaśniewski. To się jednak skończyło referendum, to się skończyło poparciem wszystkich Polaków, czyli jednak to nasi, no ja nie mogę powiedzieć nasi ojcowie, bo ja także głosowałem wtedy w tym referendum, jednak zatwierdzili tą konstytucję i ta konstytucja obowiązuje w Polsce, jednak dzięki tej konstytucji nie odbyły się chociażby takie quasi wybory kopertowe, wybory, które chciał w COVID-ie zafundować nam PiS i wtedy pan prezydent Andrzej Duda by miał dużo silniejszy chociażby mandat. Dzięki tej konstytucji, dzięki instytucji Senatu, dzięki samorządom, dzięki sądom, dzięki też politycznemu takiemu zablokowaniu tego całego procesu quasi-wyborczego, te wybory się nie odbyły.
Kogo koalicja nominuje do Rady do Spraw Naprawy Ustroju Państwa? Czy już były jakieś rozmowy? Czy pan premier zastanawiał się nad tym?
Ja myślę, że jednak naprawą państwa powinien zająć się parlament wybrany przez ludzi, bo z jednej strony mamy pana prezydenta, który został wybrany, zachowywał się, jakby został wybrany przez 90% Polaków, to został wybrany jednak 50, niecały 1% Polaków. Oczywiście szanujemy ten wybór, ale pamiętajmy, że większość parlamentarna zyskała określoną też liczbę mandatów. Senatorowie też zyskali odpowiednią ilość mandatów. Prezydenci, wójtowie, burmistrzowie, radni też mają swoje mandaty i nie można tworzyć czegoś zamiast Sejmu, czegoś zamiast Senatu, czegoś zamiast rządu. Jest jednak ustrój w Polsce jest konkretnie powiedziany, konkretnie zbudowany. Swoje zadania ma rząd, swoje ma pan prezydent, swoje ma Sejm, swoje ma Senat i swoje mają sędziowie.
No tak, był jeszcze przytyk do pani minister Nowackiej, czy też do listy lektur i pochwalenie, to też tak sprytnie, retorycznie zrobione, w pochwalenie prezydenta Komorowskiego, że prezydent Komorowski rozpoczął takie narodowe czytanie, rozwinął to fantastycznie prezydent Duda, będzie kontynuował to prezydent Nawrocki, bo jeśli będzie trzeba czytać polskie lektury, to prezydent Nawrocki będzie czytał te polskie lektury.
No, tu mamy do czynienia z fake newsem, bo jednak zostało zaprzeczone to, że została zniesiona w ogóle lista lektur. To jest takie powtarzanie typu uchodźcy atakują polskie granice z Niemiec i musimy utworzyć ruch ochrony granic. Żadne czytanie lektur. Bardzo piękna inicjatywa pana prezydenta Komorowskiego w Pałacu Prezydenckim. Bardzo ważne, bo trzeba szerzyć czytelnictwo także wśród młodego pokolenia. Nie zastąpi nam jednak czytania lektur. Ale ja powiem tak, ja obserwowałem moje dzieciaki, które chyba do czytania książek przekonał Harry Potter. To inne pokolenie Wiedźmin. To nie są lektury, ale one przekonały do czytania książek. Potem chwycili za inne książki, te, które są nieraz może bardziej wartościowe, chociaż tamtym nic nie chciałbym zabierać. I też nie narzucajmy, bo my chcemy, żeby ta szkoła była taka od A do Z i zabrać prawo nauczycielom do własnej inicjatywy. A mamy wspaniałych nauczycieli i może ten kanon lektur powinien być bardzo wąski, a potem zostawić możliwość nauczania nauczycielom, bo oni na to bardzo dobrze wiem, bo mam dużo nauczycieli w rodzinie, na co bardzo narzekają. I ja już myślę, że lepiej by było, żeby ta nasza szkoła nie była elementem wojny politycznej, żeby ta nasza szkoła miała pewną autonomię, pewien narzucony program, ale też pełną autonomię, a nie żeby ją szarpano co chwilę różnymi pomysłami. A ja myślę, że kanon lektur narzucany przez pana prezydenta Karola Nawrockiego nie byłby najlepszy.
Chyba że ta książka Batyra by wyszła od tego kanonu, no to co innego, może to rzeczywiście tak powinno być.
No, panie ministrze, to zanim jeszcze przejdziemy do dalszych spraw, też gospodarczych, o których pan prezydent powiedział, to chciałbym na chwilę zapytać o prezydenturę, podsumowanie prezydentury pana prezydenta Dudy. Kiedy rozmawiałem ostatnio z posłem Szczerbą i poprosiłem, żeby pozytywnie powiedział, to poprosił o zwolnienie go z odpowiedzi.
Nie, jest jeden pozytyw. Pan prezydent Andrzej Duda dwukrotnie zawetował Lex Czarnek. To była bardzo zła ustawa, która właśnie ograniczała autonomię szkół już w ogóle, która niszczyła polskie szkolnictwo do końca. Ale no, pan Andrzej Duda, i to jest ten pozytyw, bym powiedział, ale jeżeli popatrzymy, pozytyw też jest stosunek do Ukrainy, do wojny w Ukrainie. To są dwa pozytywy, które ja tak powiem, ale jest mnóstwo negatywów. Zniszczenie systemu sądownictwa razem z Jarosławem Kaczyńskim, Zbigniewem Ziobro. To jest na pewno sprawa ułaskawienia Wąsika i Kamińskiego, którzy jednak dokonywali pewnego zamachu stanu, bo no, chcieli udowodnić, że Andrzej Lepper brał łapówkę, on tej łapówki nie brał. Była to prowokacja wobec wicepremiera będącego w koalicji po to, żeby przejąć jego posłów. Ewidentnie to było widać. A potem przypomnę, że ci dwaj panowie no, byli odpowiedzialni politycznie za zakup Pegasusa. Potem ich dwukrotnie przechowuje w Pałacu Prezydenckim, co jest na skalę chyba światową coś nieprawdopodobnego, że swoich kolegów przestępców przechowuje się w Pałacu Prezydenckim. Także zawetowanie bardzo wielu ustaw, chociażby ostatniej ustawy z wczoraj o psychiatrii dziecięcej, czy ułaskawienie no według mnie nazisty jednak, który zrzuca kobietę ze schodów kościoła. Kościół jest dla wszystkich. Nawet jak ktoś jest grzesznikiem, może do niego wejść. Grzesznicy mogli się z nim schować, taka była tradycja. Ale tutaj obojętnie kto jest, no, ciągnie kobietę po schodach ze schodów i dostaje karę według mnie niewspółmiernie niską do swojego wyczynu. Ileś godzin prac społecznych. Myślę, że panu Bąkiewiczowi by to naprawdę nie zaszkodziło, a został wtedy ułaskawiony. No też nadanie orderów, zostałem nawet pominięty wczoraj, pomylony wczoraj tak, braciom redaktorom Karnowskim czy pani Ogórek. Jest to pewna kpina, powiedzmy sobie szczerze.
Tak, no internet to zdjęcie obiegło szybko, że...
Tak, że tam ja miałem wystąpić w tym pałacu, zastanawiałem, czy nie pobiec i się nie zameldować, no ale pracowałem tyle lat na różnych funkcjach, nigdy pan prezydent mnie nie docenił i dobrze, bo miałbym kłopot z odebraniem tego orderu.
Pan prezydent powiedział, nie dla podniesienia wieku emerytalnego. Mam wrażenie, że jest to trochę sprzeczne z polską racją stanu, jeśli chodzi o gospodarkę. Znaczy, nikt o tym nie mówi dzisiaj, bo rzeczywiście społeczeństwo nie jest otwarte na coś takiego, ale z drugiej strony badania pokazują, że sami obywatele chętniej pracują, wydłużają ten wiek do którego pracują, nawet kiedy osiągną wiek emerytalny.
Powiem tak, jako prezydent miasta rzadko kiedy spotykałem się z tym, żeby urzędnik wtedy, kiedy mógł, w pierwszym terminie szedł na emeryturę. To tyczyło się to też szczególnie pań urzędniczek, które zajmowały bardzo wiele kierowniczych ważnych stanowisk, zawsze chciały pracować dłużej. Już nieraz mieliśmy trochę kłopot, że no ktoś już nie domagał trochę, a jednak dalej chciał pracować. I my mamy na przykład teraz olbrzymie pieniądze, które uzyskaliśmy z Unii Europejskiej, czy to z KPO, czy z programów regionalnych. Jesteśmy w takim półmetku wydawania tych pieniędzy. Jest potrzebne mnóstwo rąk do pracy. Są potrzebni inżynierowie, są potrzebni energetycy, tak? Są potrzebni ślusarze, spawacze. I tych rąk do pracy nie ma. Zachęcamy tych ludzi, żeby dłużej pracowali. Według mnie trochę za wcześnie nieraz odchodzą na emeryturę wojskowi czy policjanci, którzy są świetnie wykształceni, czy strażacy pożarniczy. Ale też zaobserwujemy, że wielu z nich chce dłużej pracować, że jednak chcą, nawet nieraz przychodzą na emeryturę, a dalej zostają w pracy, negocjują, żeby móc zostać dalej w pracy. Także Polacy chcą dłużej pracować. Uważam, że nie powinien być przymus i takiej potrzeby nie ma, ale to jest to kłamstwo jak to kłamstwo o uchodźcach, którzy nam Niemcy przerzucają przez granicę, o tym, że gdzieś pan Morawiecki widział jakichś ludzi, a potem się to okazało, że to są po prostu pracownicy, którzy przyjechali do pracy. No, to jest takie trochę zakłamywanie rzeczywistości, jak z tym CPK, czy chociażby z wielkimi inwestycjami unijnymi, które trwają w Polsce, które no mógłby pan, równie dobrze pan prezydent Karol Nawrocki powiedzieć, że będzie budował wiatraki na morzu, ale one są w tej chwili stawiane. One są budowane przez PiS, który nie chciał wziąć KPO. One nie były budowane. Że będzie chciał, żeby polskie firmy brały w tym udział, ale to pan prezydent, przepraszam, pan premier Donald Tusk no wręcz zażądał od firm energetycznych, które budują te wiatraki, żeby był local content. Tego nie było w tym całym. Myśmy się, na przykład jak patrzę na inwestycje na Żuławach, te bardzo ważne, teraz widzieliśmy powódź na Żuławach Elbląskich, one były nieprzygotowane wręcz, tak? Czy to CPK też było takim makietką? Trochę taka makietka, przypomina mi się trochę z Vabank, makietka pewnego budynku, który tam główny bohater, naczelnik budował. A nie było konkretnych projektów. My te projekty zrobiliśmy, te projekty realizujemy, realizujemy CPK i mówienie, że CPK nie będzie, jest totalną bzdurą.
No właśnie, jak przechodzimy do KPO, za chwilę chciałbym porozmawiać też o chwilę o nowym budżecie nad Unii Europejskiej, ale pan prezydent Nawrocki też powiedział nie dla euro. Jest w ogóle w Polsce debata? Ktoś myśli o tym dzisiaj, żeby wprowadzić euro?
Ja powiem tak, jako ekonomista z drugiego wykształcenia, z pierwszego inżynier budownictwa, ja bym oczekiwał takiej debaty, otwartej debaty bez uprzedzeń na temat euro.
Moje osobiste zdanie jest, że to nie jest zdanie rządu, broń Boże, że to mogłoby być korzystne dla Polek i Polaków, mogło być korzystne dla naszej gospodarki. Ale pewnie są osoby mądrzejsze, chętnie bym ich wysłuchał. Natomiast jeżeli mówimy nie, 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 jeżeli mówimy, że nie pozwolimy do żadnych zmian traktatowych w Unii, ale nie wiemy, nie mówimy, czy one będą korzystne dla nas, czy niekorzystne, tylko mówimy, nie będzie żadnych zmian traktatowych z Unii. To tak samo jak pan Ziobro z panem Morawieckim się pokłócili, kto jest większym miękiszonem i zablokowali euro, którym w tej chwili ze ściągi wykorzystam 823 tysiące umów zostało podpisane na 140 miliardów złotych. Programy regionalne były opóźnione, a mamy 46% ich wykorzystania w tej chwili na 65,8 miliarda złotych. To są konkretne kwoty, które na które umowy są zawarte, bo jedna i druga kwota jest, przepraszam, w złotówkach, 140 miliardów i 65,8 miliarda. Za chwilę te pieniądze trafią, po części one w wysokości 6-7% już trafiły do beneficjentów. Będą to olbrzymie kwoty zainwestowane właśnie w polskie drogi, w polskie linie kolejowe, w polskie nowe wagony na kolei, które się za chwilę pojawią. Będą zainwestowane chociażby w polskie rolnictwo, w kanalizację, w wodę, w termomodernizację. To, żeby był tańszy prąd. Dlatego też powstało to Ministerstwo Energetyki pod kierownictwem pana ministra Miłosza Motyki. Bo jest taka potrzeba w Polsce, że mamy najdroższy prąd, a chcemy mieć jeden z najtańszych. I myślę, że to jest takie właśnie zakłamywanie tej rzeczywistości całej, że o, nie będzie euro, nie będzie reform Unii Europejskiej, nic nie przyjmiemy i na końcu najlepiej jak zagłosujemy 27 do 1, ale my jako jeden.
No właśnie, a to ja to pytanie chyba często panu zadaję, jak się spotykamy. Zdążymy z KPO, bo musimy trochę negocjować, żeby wydłużyć jednak, no bo te opóźnienia były na tyle spore.
I jest to wielki wysiłek ministerstwa, w którym mam przyjemność pracować i zaszczyt. Wielki wysiłek i pani minister i całego zespołu, ale także wielki wysiłek innych ministerstw, bo to jest Ministerstwo Zdrowia, Ministerstwo Kultury, to jest Ministerstwo Infrastruktury, to jest Ministerstwo Klimatu. Właściwie wszystkie ministerstwa są zaangażowane, także Ministerstwo chociażby Sportu i Turystyki, są zaangażowane w wydawanie KPO, Ministerstwo Cyfryzacji, no można by Ministerstwo Klimatu. I ta część, jesteśmy na takim, jeżeli chodzi o kontraktację, jesteśmy bardzo wysoko. I czeka nas ostatnia rewizja, myślę, która pokazuje, gdzie jest za dużo troszkę pieniędzy zostało, gdzie można przenieść. Na przykład taki postulat, żeby trafiło dla rolników na wodę i kanalizację, prawda? Czy żeby na AI trafiło, na duże komputery. No, czyli zbieranie tych pieniędzy, gdzie troszkę zostało i gdzie ich nie było. I ja muszę powiedzieć, że Część ta grantowa na pewno będzie wydana, część pożyczkowa też, bo chociażby stworzony został ten komponent SAFE na dual use, ale także są pieniądze na termomodernizację, które chętnie miasta biorą na pożyczki. Tam trzeba teraz znowu zwiększać alokację. Naprawdę to jest wielki wysiłek i polskich przedsiębiorców, i polskich urzędników. I dobrze, dzięki Bogu, że dzięki zaufaniu do rządu pana premiera Donalda Tuska to KPO do Polski trafiło, bo to są konkretne kwoty dla Polek i Polaków.
Mhm. No, jeśli mówimy o konkretnej kwocie, no to pojawiła się ta kwota w planowanym nowym budżecie Unii Europejskiej, nad którym pracuje minister Serafin. Nadal pozostajemy beneficjentem.
Też jest ważne, na co Unia Europejska kładzie nacisk. Z jednej strony na konkurencyjność, na innowacje, to jest ogólno taki, powiedzmy, europejski trend i to są duże bardzo pieniądze, ale z drugiej na bezpieczeństwo. I to bezpieczeństwo w czasie polskiej prezydencji zostało bardzo mocno wynegocjowane przez pana premiera, przez pana ministra Adama Szłapkę, przez pana, no, myślę także pana komisarza Serafina, przez pana premiera Sikorskiego, ale także na regiony graniczne. No, nikomu bardziej nie zależy na tym bezpieczeństwie i na regionach granicznych niż Litwie, Łotwie, Estonii, Polsce, chociażby Rumunii, Bułgarii, to także pewna pomoc dla walczącej Ukrainy. I to jest z jednej strony dobry budżet ilościowo dla Polski, ale z drugiej strony bardzo dobry budżet, jeżeli chodzi o tematykę tego budżetu i abyśmy go dowieźli do tego do końca. Oczywiście trwa spór trochę w Komitecie Regionów, bo jak nie mieliśmy rządu proeuropejskiego, to wszystkie komitety regiony chciały zawierać umowę z Brukselą. Na szczęście w Polsce jest rząd, który deklaruje się, że ten system będzie zdecentralizowany, że te 44 około procent pieniędzy unijnych dalej będzie dystrybuowanych przez regiony. Bo rzeczywiście marszałkowie za tą poprzednią perspektywę wydali 99,9% środków finansowych i według mnie to są minimalne, bardzo minimalne kwoty, które nie zostaną do końca wykorzystane. No muszę powiedzieć, że to jest prawie tak jak za dawnych czasów, że ta frekwencja była 99,9%.
No, to oby i w następnym budżecie, i oby w KPO też się tak udało, no bo rzeczywiście wtedy te pieniądze będą pracowały na dobrobyt wszystkich.
Oby i to jest tak, że myślę, że zaczynamy, tak jak mówi pan minister Andrzej Domański, że ta gospodarka jest niesamowicie napędzona, że mamy bardzo dobry wzrost gospodarczy, mamy minimalne bezrobocie, mamy minimalną inflację i potrzeba nam rąk do pracy. I wracamy do tego, że pewnie będzie trzeba zachęcać Polaków, ale zachęcać, podkreślam, że dłużej pracowali i także jeżeli chodzi o to, kogo przyjmować do pracy, to przyjmować ludzi wykształconych. Może ktoś będzie krzyczał, że inżynierowie, trzeba przyjmować inżynierów na pewno.
Dziękuję panu bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Moim i państwa gościem był wiceminister Jacek Karnowski.